Hej, hej, witajcie. Mamy bitewkę kolejną Vipercoma na Super Conquerorze i zobaczymy, co gość nawywija tutaj tym Superkonkiem. Rzut na ósemki, czyli taki dla jednych dobry, super, a dla niektórych nie, bo mniejszy damage tylko jesteśmy w stanie zrobić, bo mamy czołgi, które mają mniej hapa na sobie, ale zobaczymy, co zrobi Vipercom. Vipercom. Dokładnie, Vipercom. Lecimy na pozycję, pograć na wieżę. Zaraz tam będziemy rozrabiać. Jaki jest rozjazd drużyny? Tak, średnio najeża. 4 ciężkie tutaj, Tedek w obstawie, reszta tam. No nic. Nasz przeciwnik na coś na oddali. Tak jest, wyłapany. Chrysler. Tu próba zabawy z przeciwnikami na górce centralnie, ale łapiemy Chariotera na strzał. 700 mamy już. Próba w wieżę Chryslera. Szkoda, szkoda, to w sumie było przycelowane, powinno wejść. Na gąsce. To jest ból tu na górze. Dostanie się gąskę i jest rzeźnia. Starczy ogarnięty gracz, który to zrobi. No, tak właśnie czułem. Nie, nie dobiję nigdy. Elegancki strzał w koncepta. No, 2400. Szybka akcja, bum, bum, bum. 400 po spocie, 400 wydingowaliśmy. Na nas za bardzo damage'u nie robią. Jest próba wyjazdu. Kończymy. Dokładnie. Tak czułem, że ten kran jak się pojawi jeszcze raz, to będzie koniec. Prawa w sumie dobra.
Robimy szerszy wychył. Elegancko pod wieżę. Wydingowaliśmy strzał koncepta. Chieftain. Gdzieś tam po wieży nam dingnęło. Charioteer też na nas dingnął. Tak, myślałem, że tutaj arta zacznie się na nas już skupiać. Niestety to jest już prawda. W sumie tak, też sobie tak pomyślałem, żeby tu odbić w lewo i od lewej flanki pójść. Przynajmniej nie będziemy mieć te strzały z góry od koncepta, chociaż chyba on do dziury chce wjechać. I to była słuszna decyzja, żeby go skończyć, bo on tam w tej dziurze by rozrabiał. Tu jakiś AMX-a strzał poszedł ostrym lobem. To będziemy kończyć. Dingowaliśmy się. To się dziwny ma ten pancerz koncept. On tak czasami od przodu potrafi tak elegancko dingnąć. Mamy go w dolną płytę weszło. Conway. Nie no, Conway to przebijamy wszędzie. Artap, no jasne. 4200 mamy zrobione. Po spocie 498. Co zajeżdżamy od lewej strony? Tak, zrobimy to. Nasz bohater leci od lewej. Mamy Chariotera. Reszta już jest na dole. A więc by trzeba było tu robić jakiś ostrzejszy objazd, wydaje mi się. No, dokładnie, dokładnie tak. Jeszcze 103 mamy, ona pełna jest. Tak by nam wieżę pokazała, czemu nie? Przyjmiemy to. 4200 mamy. Na razie bez zmian. Mapeczkę trochę powiększyłem, żeby lepiej było widać. Okej, dostaliśmy po wieży. Dostaliśmy po wieży. To trójkę? Chyba tak, ona tam chyba będzie widoczna. Jechała na dół, Chryslera próbujemy złapać. Tu jakiś rancik jest. Nie weszło to. W sumie jakby te wszystkie pociski nam weszły, to już byśmy mieli przynajmniej w okolicach szóstki. Gdzieś tam próba na piksel, nieudana.
Zdejmujemy 103. Czwarty kill. Tak. To chyba było z obeków strzał w nas. Arta już strzela na close'ie. Kończymy tego Chryslera. Strzał na Batchata. Elegancko wchodzi. Piękny strzał. 5300 mamy. Ze świecenia 1000. Kombinowanego damage'u mamy ponad 6. Lekką ręką. Zostały dwa czołgi. Dwa czołgi. Jeszcze zdołamy dobić coś do tego. Warto by było. Futur. Elegancko wlazło za 400. Przeładujemy. Przeładunek. Futur skanuje za nami. Kolejne 400. Mamy już 600. Warto by było jeszcze coś dorzucić do kolekcji, uważam. Czemu by nie? Jedziemy dalej. Futur widoczny. Strzał. Pięknie za 398 tam po prostu wlazło chyba lekko w tył. Fajnie strzał poleciał nam. Bardzo fajny strzał. 6,5 tysiąca mamy. 1000 ze spotu. Razem 7,5. Jeszcze kontynuujemy naszą walkę. Szukamy pozycji, szukamy pozycji. Szukamy, ale tu chyba Elcek załatwi sprawę. Jest. Pach, za 383. Piękny strzał. I co, powtórzymy to? On tam już ucieka na pełnym ogniu. No jest dużo, KPZ jest dużo szybszy od nas, zwinniejszy. Ale gonimy go. Mamy 6900. 1094 po spocie i próbujemy dopaść KPZ-a. 5 kili mamy. Fajnym by było do kolekcji dodać szósty, powiem szczerze. To by było super. No, Vipercom, dawaj, dawaj. Fajnie by było, jakby on tu za daleko nie uciekł, nie? AMX tam czatuje już, żeby na górze go zdjąć. Ciekawy jestem, czy się gdzieś zawinął tu, żeby coś jeszcze zrobić. Nie, poleciał w krzaki. Piękny strzał kończący. 7165, 2,5 tysiąca dingnięte i 1094 mamy ze spotu. I oto podsumowanie. 6 kili, 7165 damage'u i po spocie mamy 1094.
Dodaje nam lekko ponad 8000 damage'u kombinowanego. Dodatkowo odbiliśmy 2,5 tysiąca 10, 2510. No i pierwsza klasa, niestety emeczki nie ma, trochę żal. Spójrzmy, jak to się układa na tle reszty drużyny. Jak widzicie, Barczac drugi po nas ma 2600. No sporo tego damage'u zrobiliśmy. Przeciwna drużyna, dwa pierwsze czołgi po ponad 3000, reszta słabiutko. Spójrzmy jeszcze na wyniki końcowe. 6000 na minusie. No, nasz bohater tam strzelał trochę z golda. No i co? No bardzo fajna bitwa. By mi się wydaje, że bardzo taka, wiecie, solidna. Może nie jest to 10 tysięcy, ale jest to ponad 8 tysięcy kombinowanego, zadanego ponad 7 i 6 porządnych fragów. Także Vipercom, gratulacje. Fajna bitwa. No, pokazuj nam więcej, co zrobiłeś. Zostawcie kciuka w górę, jeśli wam taka solidna bitewka się podobała, bo to jest solidna bitwa. Może korzystny rzut, ale korzystne rzuty też trzeba wykorzystywać i nie zawsze się uda wykorzystać. Wiecie sami pewnie. Niejednokrotnie myśleliście o fajny rzut i pewnie udało wam się spłynąć. No, bywa i tak oczywiście. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję, że oglądacie ten materiał. Wspierajcie kanał dalej, żebym miał, że tak powiem, siłę dalej i energię wkładać w to. Oglądajcie mnie również na live'ach. Zapraszam na Twitcha. Odezwijcie się tam do mnie. Możemy zawsze sobie porozmawiać, wymienić jakieś spostrzeżenia. Będę się starał pamiętać, żeby wam od razu mapkę powiększać, bo ona z defaultu jest taka mała. Będę tego pilnował. No i cóż, dziękuję, że oglądacie. Zapraszam na kolejny raz. Hej!